Dzień dobry moi mili. Witam was ja i witam was Geralt w rynsztunku Manticory. Kolejny film z cyklu, kolejny odcinek z cyklu filmów, których w ogóle kompletnie nie chciałem nagrać, ale ludzie mnie po prostu zmusili. Tutaj już nie będę, nie będę, nie będę sobie robił jaj i nie wstawię na początek po prostu um, komentarzy, no bo mam, mam, mam nadzieję, że jak przy pierwszym filmie wstawiłem, to mi wierzycie, że taki jest po prostu fakt, że ludzie proszą o te filmy i dlatego je robię, robię, nie? Dobrze, wracając, o co chodzi w tym filmie? Wszyscy mnie pytają, jak zdobyć oko potwora, jak zdobyć pióro potwora, jak zdobyć ślinę potwora, jak zdobyć skórę potwora, czy co, co, cokolwiek innego. A, powiem wam tak. Po pierwsze musicie udać się do jakiegoś rzemieślnika, mając w ekwipunku jakiekolwiek oko potwora. Jakiego, znaczy, no właśnie, oko potwora. Ale skąd ja mam zdobyć to oko potwora, zaraz coś mi powie. Właśnie przechodzimy do meritum. Już się tylko udamy do Joanny. A teraz tutaj mamy przewinięcie dla ludzi, którzy są niecierpliwi
Bywaj.
i którym nie chciało się słuchać mojego gadania. To proszę bardzo. Macie w tej chwili na ekranie całą listę. Oczywiście, oczywiście nie wszystko tu jest, bo zasada ze wszystkimi tymi przedmiotami jest dokładnie taka sama, więc nie wszystkie przedmioty tutaj macie, ale zasada jest dokładnie taka sama. Jeszcze sprawdzę tylko yy, opcję dźwięku, mam wrażenie, że jest za głośno. Nie, jest doskonale, ok. Cześć Joanna, dzień dobry.
Geralt, miło, że wpadłeś. Co mogę dla ciebie zrobić?
Chodzi o wiedźmiński pancerz.
Zobaczcie, wchodzimy sobie w rzemiosło i w rozbierz na części. Ta cała magia się teraz tutaj pojawia, moi mili. Zobaczcie. Eee, za chwilę będą rzeczy z potworów. Właśnie są. Proszę bardzo, jest oko biesa, oko cyklopa, oko Eryni, oko Nekera. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś jest. Nie, już nie ma. I powiedzcie mi, z którego z tych oczu jesteśmy w stanie uzyskać, rozbierając na części, jesteśmy w stanie uzyskać z danego oka oko potwora. Powiedzcie mi, z którego.
Jeżeli powiedzieliście ze wszystkich, to bardzo dobrze. Bo ze wszystkich, a jeżeli powiedzieliście, że tylko z któregoś jednego z tych, które wymieniłem, to jesteście w błędzie. I właśnie w tym jest sęk, moi kochani. Jeżeli na przykład ludzie w prawdziwym życiu tak samo by podchodzili do życia jak tutaj do gry, to ludzie by nie wiedzieli, jak podłączyć do lodówkę, bo na przykład ja, ma, ja mam Samsunga, ja mam Electroluxa, ja mam jeszcze jakąś inną Amikę, tak, lodówkę i kurde, miałem, miałem Amikę, miałem Electroluxa, one działają na prąd, ale czy Samsung działa na prąd? Weźcie mi napiszcie. I ktoś pyta na przykład o takie rzeczy w internecie, to dokładnie, dokładnie jest taka sama rzecz. Nie mówcie mi, że podałem zły przykład, bo to jest dokładnie tak samo. Jest tak samo, jakby ktoś nie wiedział, czy jego komputer, czy jego monitor będzie mu działał na prąd, bo na przykład ja miałem Samsunga, ja miałem L G, ja miałem Sony, ja miałem coś tam jeszcze innego i nie wiem, czy Asus będzie mi działał na prąd. No, nie kurwa, na korbkę. Nie, no, wybaczcie mi tą ripostę, ale błagam. Po prostu tak mnie osłabiają niektóre pytania. I rozumiem, że mentalność działa w taki sposób, że lepiej jest po prostu zapytać w internecie, niż sobie wygooglać albo samemu sprawdzić. Ale no, nie przesadzajmy. Zobaczcie, no tutaj macie dowód. Zaznaczam sobie oko biesa i rozbieramy na części oko potwora. Rozbieramy sobie oko cyklopa. Proszę bardzo, oko potwora. Oko Eryni. Proszę bardzo, oko potwora. Oko Nekera. Proszę bardzo, oko potwora. Tak samo się ma sytuacja ze wszystkimi innymi składnikami z potworów. Serce potwora, mózg potwora, pióra potwora, szpony potwora, pióra potwora, jajo potwora, wszystko, wszystko, po prostu wszystko. Krew potwora też z krwi konkretnego potwora, wątroba potwora też z, też z wątroby konkretnego potwora, jakiegokolwiek. Mamy mózg utopca i zobaczcie, mózg potwora. Tutaj tak samo. Zobaczcie, jad krabopająka, jad, zwykły jad. Tutaj mamy pył śmierci, sproszkowana tkanka potwora. To akurat jest trudne, także tutaj macie przy okazji taki gratis. To akurat nie jest takie oczywiste. Na przykład skóra z widłogona, pancerz z potwora, chitynowy pancerz. Tutaj mamy kieł wampira, kieł z potwora, czyli ząb na przykład. Monstrualny kieł, kieł z potwora. Szpon algula, szpon potwora. Mam nadzieję, że wszyscy już rozumieją. Tutaj mamy skórę strola, mamy skórę potwora i kłak potwora nawet. Tutaj mamy włosy północnicy, mamy kłak potwora. Mam nadzieję, że wszyscy w tej chwili rozumieją. Także rozumiecie już, dlaczego czasami się potrafiłem sfrustrować, jak ktoś mi zadawał takie, no, bądź co bądź głupie pytanie. Także jeżeli po prostu kto, ktoś z was albo jest po prostu leniwy, Albo czasami ma zaćmienie mózgu i przez te momenty, w których musi zrobić coś takiego, ma I Q talerza. To zobaczcie sobie, macie, macie w tej chwili niemalże całą listę na ekranie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu, bądź co bądź głupiego, przynajmniej w mojej opinii. I zapraszam na inne odcinki, które już nie będą takie głupie. Do zobaczenia, do usłyszenia.